Siemanko koledzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Na wstępie chciałem was przeprosić, że długo nie było filmików, ale no, jak wiecie, obowiązki też są. Zadziało też się trochę niezbyt przyjemnych rzeczy. Mama trafiła do szpitala i dzisiaj ma właśnie operację. Będą usuwać jej woreczek żółciowy, bo jakieś kamienie tam wykryły, wykryli. Także możecie trzymać kciuki koledzy, żeby wszystko było dobrze. Ja jestem dobrej myśli. No i tak, właśnie przyjechałem do gołąbków. Pełno śniegu, znowu zima wróciła. Jak słyszycie, zaczęły się tłuc już, bo cieszą się, że jestem. <laughs> Zaraz dam im jeść. Wczoraj u nich byłem i te bociany wpuściłem, co kupiłem, tu widzicie siedzi. I tam jeszcze na dole drugi. O, nie wiem, czy widać było. I tak, zaraz im wszystko przygotuję, tutaj jedzenie i wodę. O, widzicie, jak biegną. Pić im się chyba chce strasznie, bo pozamarzane wszystko. Ostra zima wróciła. Dobra. A tutaj powieszę im klatkę. Może mi zaraz nie wyskoczyły, bo one są takie teraz narwane, wiecie. Głodne. Oj, chwilka. Już prawie by mi uciekły, widzicie, bo tutaj śniegu nasypało i nie mogę tego otworzyć. Czekajcie. Czekajcie, muszę dać pauzę i zaraz do was wracam. Dobra, wracam po pauzie. Jak widzicie, u gołąbków jest straszny, niewyobrażalny syf. Nie wiem, czy to widać. No jest masakra, krócej mówiąc. Także tutaj nie będę pokazywał zbyt długo, bo nie ma co. Dzisiaj będę im sprzątał oczywiście, bo naprawdę jest taka makabra tutaj, że szkoda gadać. Wszystko się pcha do jedzenia. Zaraz gołąbki, zaraz. Dobra. Idziemy otworzyć tutaj składzik, gdzie wszystkie karmy mam. Zaraz wam pokażę. O. Tutaj karma jest. Całe dwa wiadra. <laughs> No. Jeszcze wziąłem im dzisiaj z domu miodek. Zaraz wam wszystko pokażę. Muszę plecak zdjąć. Dzisiaj też dostaną właśnie do wody miodu. Jutro na targ się wybieram też. Później jeszcze pogadamy właśnie odnośnie tego targu, bo słyszałem, że podobno w lubelskim jakaś ptasia grypa, gdzieś w Lubartowie jest, czy coś takiego. A jak w Lubartowie to trzydzieści kilometrów ode mnie i zaraz dojdzie do mnie. Pozamykają mi targi i dopiero będzie lipa. No, wziąłem tu taki, słuchajcie, miodek wielokwiatowy właśnie do gołąbków. Dostaną dzisiaj go właśnie do wody. Co prawda mam tutaj już na działce miód, ale to zamarznięty, <laughs> więc musiałem wziąć właśnie świeży sobie. No, tutaj wziąłem też im wodę.
O. Proszę bardzo, jedna buteleczka. I druga buteleczka. Z tego będę lał. Zaraz właśnie gołąbkom moim kochanym. <laughs> I tak. Sprzątanko też będzie, bo jest masakrycznie. Dobra. Najpierw wyciągnę te karmniki z góry może. Widzicie, gołąbki głodne bardzo. No. Ale w zimie to normalne, że zawsze <coughs> będą chciały jeść. No, pusty karmniczek, wszystko wyjedzone. Idziemy im nasypać. Czekajcie chwilkę. Przestawię tu. No już tylko aby do wiosny, koledzy, i będzie normalny gołębnik, duży. No takie właśnie jedzonko mają. Taką drobną karmę. Ja daję im tak. Teraz w zimie to w sumie sypię bez ograniczeń. Żeby się ponajadały gołąbki, bo jak to wiadomo w zimie to większe zapotrzebowanie na energię mają. Także tak. Tutaj jeden karmniczek już gotowy. Tego postawię tutaj. Stoi. Wszystko tutaj się pcha do jednego <laughs> tego. Śmieszy mnie to, powiem wam koledzy, opatrzcie jak lecą. A tutaj karmnika nie było. Dobra. Tutaj tylko woda. O, skała normalnie. Wszystko zamarznięte. Nie lubię strasznie tego okresu zimowego, bo to wszystko zamarza. Jeszcze w takim małym gołębniku, co ja mam, to za, za przeproszeniem można gówno zrobić. No, zaraz muszę tutaj ogarnąć te miski. Wszystko zamarzło. Jakoś skuć to trzeba. Powiem wam koledzy, że zima nie odpuszcza. Naprawdę ostra zima jest. W tej chwili jest chyba minus jedenaście. Ale właśnie widzicie, ładna pogoda, słońce. Więc tak bardzo się tego nie odczuwa na szczęście. Dobra, pawik. <laughs> No coś mi przerwało właśnie. Wyciągam karmniczki. Ten najdłuższy karmnik. Też tutaj zabrudzony niestety, gołąbki zasyfiły wszystko. Będę musiał to zaraz jakoś ogarnąć. Bo w takim brudnym nie da mi jeść. Powiem wam, że naprawdę z tą zimą to masakra, koledzy. Chcę już wiosnę, stawiać nowy gołębnik duży. Będzie wszystko cacy. Dobra, chyba tego jedną ręką nie zrobię, to dam pauzę i zaraz do was wracam. Dobra, tak z grubsza ogarnięte jest.
Tutaj nie ma tego w ogóle, tego metalowego, wiecie, na głowę, żeby mogły wsadzać, bo się oderwało mi gdzieś, nie wiem, dziadek to gdzieś chyba wyrzucił. Nie wiem. <clears throat> Ale radzą sobie i tak. I bez tego sobie radzą, więc jest git. Nasypiemy żarcia, bo koki głodne. <laughs> Koguty moje. Żarcia jest na szczęście dużo, więc można szaleć. Dobra. Idziemy z Michą. Jak się rzucą na to, to normalnie zobaczycie koledzy, jak one potrafią wariować. O, patrzcie, już widzą. Wszystko na dole. Dobra, zaraz wam przedstawię gołąbki. Ojeju, zaraz, chwila. Czekajcie, tylko takie narwane. O, chwilka. O, widzicie koledzy, jak one wariują? Nie wiem, czy to widać. O, o jest. Patrzcie, co, się, co tutaj się dzieje. Normalnie makabra, jakby nie jadły dwieście lat. Teraz na górę trzeba wstawić. A wszystko teraz poszło na dół. A nie, tutaj jeden bocianek na górze siedzi. Ładny. Masz bocianek, jedz. <laughs> No, jeden gołąbek na górze. Chodź, chodź, chodź. O, widzicie, ja bocianek sobie. Fajne, zdrowe ptaszki to potrzymałem tydzień. Puściłem je, bo nie ma co. Patrzcie, co to się dzieje. Jak się rozwijają. Wszystko na kupie siedzi. O, patrz. Mogę rękami łapać normalnie. <laughs> Na górę idźcie. O. Już dwie sztuczki na górze. No. Teraz jeszcze tu, tutaj trzeba sypnąć, bo tutaj pustka. No mają tutaj brudno koledzy, ale co ja wam poradzę. Na razie wszystko pomarzło. Ciężko tutaj posprzątać to. Zresztą na wiosnę stawiam nową budę, jak już mówiłem. Więc będzie wszystko cacy ładnie już porobione. Też troszeczkę brudny karmnik, ale to chyba rękami dam radę wyskrobać. Przynajmniej tak mi się wydaje, albo to łopatką troszeczkę. Teraz właśnie zamarzło wszystko i, i tak to właśnie wszystko się prezentuje na razie. Dobra.
Jakoś to tam będzie. Zjedzą, od razu im to zabiorę i umyję. Dobra. Też sypiemy, nie żałujemy żarcia. Ja sobie jedzą, bo głodne ptaszki. Jeszcze trochę kukurydzy im tutaj sypnę. O. Idziemy karmić te dinozaury. Widzicie, wszystko się rzuca normalnie. Dobra. Trzeba postawić sobie jedną ręką, to wszystko ciężko robić. Chodźcie, chodźcie. O, idą. Patrzcie, fajnie jedzą. <laughs> Jakby nie widziały dwa lata jedzenia. A, wszyscy zjedzą, spokojnie, spokojnie. Drobniaczek, o, widzicie, jak się ładnie dobiera tutaj do żarcia. Dobra, <laughs> zamykam im tu. A, jeszcze wyciągnę miski z wodą. Wszystko zamarznięte. Sobie tutaj gołąbki jedzą. O. Tutaj na szczęście łatwo lód wypadł z tego. Więc jest gitara. Teraz tym drugim trzeba będzie skuwać go. Dobra. Poszło. Miski miały w miarę czyste, bo były yy, zamarznięte, to nie miały jak tam narobić do nich. Dobra. Teraz im odkręcamy tą wodę. Wziąłem. Czekajcie, spróbuję jedną ręką, żeby tak nie, nie ucinać tego filmu później cały czas. Dobra, poszło. Lejemy wodę. Zaraz miodku też dostaną. To wszystko. Tutaj mam łyżkę. Dobra. Się wszystko zaraz ogarnie. No pogodę mamy jaką mamy. Nie ma na razie jak sprzątać. Ale postaram się jakoś dzisiaj to ogarnąć. Zobaczymy, czy coś da się ruszyć. Czekajcie, jedną ręką chyba miodu nie otworzę jak zwykle. Zaraz do was wracam, poczekajcie chwilkę. Zaraz wracam. Jestem. Gdzie mam tą łyżkę teraz? Czekajcie chwilkę, koledzy. Zgubiłem już w tym wszystkim tą łyżkę, żeby miód nabrać.
Ej, kurde, gdzie ja to położyłem? Widzicie, taki młody jestem, a już sklerozę mam. <laughs> No kurde, nie wiem. A, dobra, tutaj to leży. Światło się robi. Dobra. Walimy tutaj miodek im. Jak najwięcej się im rozpuści. Jutro właśnie jadę na targ. Postaram się kupić coś na odrobaczanie, bo zima to najlepszy czas na kurację właśnie od robaków. Na różne choroby, tam szczep- szczepionki chyba można teraz porobić, tak mi się wydaje. Tylko nie w mrozy. Słyszałem też, że nie w mrozy szczepić, bo padają później, czy słabną. Coś takiego słyszałem. Ale każdy robi jak uważa. U mnie to jest amatorska hodowla, jak widzicie sami zresztą po gołębniku. <laughs> Niedługo będzie lepszy już. Tylko aby do wiosny i się postawi normalną budę, a nie takie, za przeproszeniem, składaka takiego, lepiankę. Dobra. Jedna miska gotowa. Ja sobie ją tam postawię. Tylko nie do środka, bo jak postawię do środka, to mnie przewrócą to wszystko. Dobra. Teraz po drugą idę. Gołąbki jedzą, zadowolone. <laughs> No. Teraz po drugą miskę idę. I tak to wygląda, no. Zima jest. Teraz tylko aby do wiosny, aby do wiosny lęgi zacząć. O ja już tutaj wszystkie poszły. Tak to wszystkie naraz poszły, się zaklinowały, musiałem porozdzielać troszeczkę je. Czekajcie. Spokój. Dobra. Jedna miseczka. Na razie mają te miski właśnie, bo pojnik mi tak zamarzł, ten co kupiłem wtedy, ten biały, plastikowy, że normalnie nie dało się go ruszyć. O. I się ładnie jedzą. Mają wodę już. Dobra. Więc tutaj kolejny dziadek jeszcze postawił, widzicie, kubki, jakieś garnki z wodą. O, proszę bardzo. Wszystko zamarzło w cholerę i teraz trzeba to skuwać jakoś. Bo jest lipa. O, już jeden kubek poszedł. Spód, widzicie, strzelił. Już do niczego. Także nawet nie będę lał w niego wody, bo <coughs> no zima jest pieruńska w tym roku, mocna. Ale tą miskę skuję jeszcze. Jak da radę. O. Patrzcie, jaki gruby lód. Tutaj wszystko gitara z tym dnem. Lejemy wodę.
I tak to na razie u mnie wygląda w zimie. Jakoś tam sobie żyją, ważne, że żyją, nic nie zdycha. Tak to właśnie u mnie się prezentuje. Może nie najlepiej, ale jak mówię, nic nie zdycha. Gołąbki są w miarę dobrej kondycji, więc nie ma co narzekać. Teraz tylko mówię, aby do wiosny. Będzie dużo nowych nowości, dużo nowych gołąbków. Też trochę się sprzeda, sąsiadowi się odda coś. To wiecie, tak to jest. No i tak to się wszystko kręci. Dobra, kolejna miseczka gotowa. Idziemy im zanieść. O. Tutaj na górę ta miseczka. Aha, z tamtej strony, dobra. Źle zobaczyłem. On tutaj tych drzwiczek pełno z każdej strony i tak się może człowiek pomylić. Dobra. To tutaj stoi. No chodźcie, chodźcie, pijcie. Pijcie, bocianek siedzi, nowiutki. Piękny. Gołąbki dalej jedzą. To miska przymarzła w ogóle do... Oho. <laughs> Tej miski to nie wiem, czy ja w ogóle wyciągnę nawet. Ona mi tutaj przymarzła. O, poszło. Przymarzła mi do tego. Do podłogi. <laughs> Ale jakoś poszło. Dobra, teraz to trzeba skuć. Tutaj grubszy lód chyba. Chociaż nie, cieńszy. Dobra, idzie. Tak swoją drogą, to chyba jest mój pierwszy filmik w nowym roku. I dziękuję wam bardzo za pięćset subskrypcji. Jakoś tam kanał rośnie. Także jestem wam bardzo wdzięczny za to, że wbijamy te subskrypcje jakoś w miarę szybko. Też na razie nie nagrywam, bo jak mówiłem, no mama teraz w szpitalu, trochę innych spraw jeszcze musiałem poogarniać. Dobra, tak będzie starczy. I dlatego też filmików nie było, zresztą też teraz nic ciekawego się nie dzieje. W kółko to samo. Śnieg. Więc co miałem tam wam nagrywać? Jedna butelka poszła. Dobra. Teraz miodku dam. Dobra, nie będę was chyba zanudzał tak. Bo w kółko w sumie to samo robię. <laughs> Więc no, chyba to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. No widzicie, zima wszędzie, ślisko, zimno. Minus jedenaście.
Gołąbki głodne cały czas. I tak to się właśnie prezentuje, no. Dobra, wstawię tą miskę. Zaraz i będziemy się chyba żegnać, koledzy. Jutro na pewno jeszcze filmik nagram dla was. Jak wrócę z targu. Może kupię te jasne. Jak będzie ten dziadek z Rodzynia, ten pan, to się z nim umawiałem, bo tydzień temu było, wypadało chyba jakoś tydzień temu było sześć król, y, trzech króli i targu nie było. Więc może jutro przywiezie mi je. Zobaczymy. Jak tak, to kupię, jak nie, to kupię tylko to na odrobaczanie i pszenicy dla miejskich, bo też karmię miejskie na balkonie w zimie. No, jeszcze możecie popatrzeć chwilę, jak jedzą sobie gołąbki. O. Fajnie sobie skubią. I tak to się wszystko u mnie kręci. Dobra. To było na tyle w tym odcinku. Niedługo się, jutro się widzimy w kolejnym, jak już nagram <coughs> z targowiska. Jak już wrócę oczywiście. Bo na targu jakoś nie nagrywam, bo i tak już są filmiki z Lublina, to nie ma co tego samego kręcić. No. Więc już bez przedłużania żegnam się z wami, dużo zdrówka, trzymajcie się i, trzym i trzymajcie kciuki za moją mamę, żeby wszystko było dobrze. Cześć.